Na tym filmiku pokażę możliwości operacji wytłoczenia obrazu. Tworzymy coś na kształt medalu. Czyli na początek dla ułatwienia wpiszę sobie walec, który będzie odwzorował mój medal. Następnie wybieramy operację wytłoczenia obrazu i z dysku naszego komputera wybieram obraz, który nas interesuje. Tutaj wybiorę sobie obraz godła Polski, czyli orzeł. To będzie umieszczony na ścianie tego walca. Oczywiście jeszcze trzeba określić szerokość tego wytłoczenia oraz jego wysokość. Zmniejszę jeszcze rozdzielczość, żeby wytłoczenie było wyraźniejsze. Już po chwili uzyskujemy wytłoczony obraz na zasadzie odcienia szarości.